W dzisiejszym odcinku na tym kanale dzisiaj będziemy otwierać prezenty. Tak, jest to trzeci tego typu odcinek, tylko że jesteśmy teraz na koncie mojej koleżanki. Zrobiłam jej looka, wiem, że ładnie. E, a więc, no, sorki. I jak już mówiłam, będziemy otwierać prezenty, ma ich dwadzieścia dziewięć, więc nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwszy prezent jest od Mania Lania, więc otwieramy i zobaczymy, co w nim jest. U. Yy, pozdrawiam Cię, Mania Lania yy, trzy siedem osiem dziewięć. Bardzo ładna sukienka. A moja koleżanka będzie zadowolona, że właśnie tyle nowych ciuchów ma. Więc no. Kolejny prezent jest od Pumcia dwa. Dziękuję Ci bardzo. I jeszcze cztery prezenty od Pumci, więc szybko je sobie otworzymy. Oczywiście Ciebie też pozdrawiam, Pumcia. A więc jeżeli odcinek Wam się spodoba, zostaw, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. I ostatni prezent od Pumci. I jest to oto taka sukienka, a więc okej. Teraz będzie prezent od Joasia trzy A. Dziękuję Ci bardzo. Pozdrawiam. I są jeszcze od niej jeden prezent. Tak, jeden. I są to spodnie. Bardzo ładne, mi się podobają. A więc teraz będzie prezent od Nik... Nik... Nikila, Niki zero. Sorry, ale zaciąłem się. zero zero dokładnie. A więc w tym prezencie jest koszulka. Okej, pozdrawiam cię też bardzo. I jeszcze trzy prezenty od niej, więc je też sobie szybciutko otworzymy. Włoski ładnie, ładnie zmienione. Spodnie. Taki morski kolorek. I ostatni prezent od Nikila. Są to zaczepiane włoski, a więc okej.
Teraz prezent od pra- Patryśka dwadzieścia jeden. Więc pozdrawiam Cię i dzięki za taką koszulkę. Teraz będzie prezent od Juck It's It's A więc o, bardzo ładne włoski, takie rude. Pozdrawiam Cię też bardzo. Teraz prezent od Alka jeden cztery siedem trzy dwa. Pozdrawiam i dziękuję Ci za opaskę. Misia Piękna dwa. Mm. A więc z tych prezentów, które właśnie ona dostała, zrobimy luka. A więc z tych mogę od razu, a tamte po prostu dodam, jak będzie ten. I o, to sobie bym ubrała. Mm. Dobra, teraz dopiero. Mm, a więc pozdrawiam Ciebie też. Mm. Teraz kakao zero dziewięć trzy osiem. Więc zobaczmy, co ona dostała. Mm. Dziękuję Ci za okularki, znaczy nie dla mnie, ale dla mojej koleżanki. Teraz prezent od Amiś Małpa dziewięć jeden jeden. I to jest taka, taki sweter, ale ja bym przy tym została, co teraz mamy na sobie. I teraz kotki z M S P. I to jest spódniczka. Ja bym jej nie zakładała na razie. Ale no, też bardzo Ci dziękuję. Pozdrawiam. Ulaneczka dwa jeden jeden pięć i to są mm, no, takie stopy. Nie wiem, czy je ubierać, ale później może je ubiorę. Teraz prezent od Patty cztery pięć dziewięć zero i dała ona torby. Okej, pozdrawiam cię, Patty. I zostały jeszcze sześć prezentów, a więc je sobie też otworzymy. Oczywiście pozdrawiam wszystkich. U, te łoski są ładne, ładny kolor zmieniony, ale ja bym została przy tych, co jednak mam na sobie, bo one bardziej mi się podobają.
Yy, dziękuję Ci, Diwulka, yy, za kurteczkę. Z topikiem, pozdrawiam Ciebie. Nie wiem jak. Oliweczka. Hmm. Co myśmy tu zostali? Bardzo ładna koszulka, taka tęczowa. Moja koleżanka, jak to zobaczy, nie uwierzy. Yy, dziękuję Ci bardzo za koszulkę Popin. Wiecie co? Na razie nie znalazłam tutaj w tych prezentach żadnych spodni, co mnie trochę zmartwiło. Ale oczywiście włosy jakieś są, więc zrobimy szybko taki look z prezentów i zdejmiemy sobie wszystko z siebie. Tylko ja bym to zostawiła. I co my tu mieliśmy? Nowe, nowe, nowe. Mm. Co bym mogła ubrać? Chociażby bym mogła to też zdjąć albo to założyć, tylko że zmienić na inną bluzkę, bo to się tak pokrywa. No więc na razie tylko to założę. I zmienimy sobie oczywiście tę bluzkę może na tą. Tak, tylko że teraz musimy to zdjąć. Tak, to zdjąłem. I teraz włosy. Włosów dostaliśmy. Parę ich tam było, więc znajdźmy tylko. Idźmy na włosy, będzie szybciej. I włosy, włosy. Te różowe choćby, o. O, te będą idealne teraz. Spodni nie dostaliśmy, ale mm, dostaliśmy za to takie pomarańczowe, co mogłyby nawet być, chociaż no. A więc jeszcze bym sobie właśnie coś dodała do tego looka, by nie wyglądał tak o. Założę oczywiście buty od siebie jakieś. Te białe. Te białe będą ok. Chodzimy nadal na te nowe i może te torby akurat weźmiemy. Może akurat przydadzą się.
Więc są i torby. Okej, nie wygląda to zbyt dobrze, więc je sobie zdejmiemy, ale no. Look wygląda nawet ok. I nazwijmy to look z prezentów. Okej. Mój prezentów, look z prezentików. Prezentuje się tak. Okej. A więc jeszcze sobie otworzymy szybko grafki. Chociaż, no dobra, może zbiera, więc lepiej nie będę otwierać. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Ci się spodobał, to pamiętaj o łapeczce w górę. A więc pa pa!